Cześć, witajcie na moim kanale. W tym odcinku kolejna paczka, a w niej złom srebra. Postanowiłem sobie zrobić takie wyzwanie i będę kupował złom srebra, aż uzbieram dziesięć kilogramów czystego srebra w złomie. Tutaj mamy próby osiemset, osiemset trzydzieści pięć oraz dziewięćset dwadzieścia pięć. Jest to wszystko złom kupiony poniżej ceny spot. Potem będę chciał przerobić ten złom na sztabki srebra. Zobaczymy, czy mi się to uda oraz w jakiej cenie. Jeszcze nie wiem, gdzie będę mm, sztabki srebra y, wykonywał, w jakiej firmie. Jest kilka firm w Polsce, która się zajmuje przetapianiem. Ra- rafinacją raczej. O. Zobaczymy, co to jest za złom. To jest chyba tyle. Zobaczymy tutaj. Mamy raz, dwa, trzy i cztery. Tu mamy srebro. Tu mamy małe łyżeczki, zobaczcie. Kolejne łyżeczki. Tutaj mamy kolejny złom. Tu jest próba.
A tu jest wszystko rozpisane, za ile kupiłem. Zobaczcie, jaki spodeczek. Co tu jest napisane? Tu mamy jakąś cukiernicę chyba, zobaczcie. Tylko że na złom takie coś ładnego. Coś mi się to nie widzi. Takie przepiękne rzeczy. O, dzbanek do kompletu na mleko chyba, do kawy. Tu jest jakaś mm, punca trzy wieże. Kurczę, takie rzeczy w złomie. Tu mamy spinki srebrne do mankietów. Jakiś talerzyk tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Trzy wieże. Jakaś ładna łyżeczka. Jest tu próba? Jest. Jest napisane Sterling. A tutaj mamy biżuterię. Już wam pokażę. Są kamienie też. Taki złom.
Tak to wygląda. Jo, jeszcze tutaj są przedmioty. Jakiś kolorowy widelec. Pozłacany. I łyżeczka do tego. I to by było wszystko. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli macie jakiś złom, który chcecie sprzedać lub się go pozbyć, możecie pisać do mnie, ja go od Was kupię i potem napiszę, od kogo kupiłem jaki złom. Dajcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć.